Siema, tutaj HeroGwint. Dzisiaj będzie filmik ze sprzątania u T.gigasa. To jest oto terrarium T.gigasa. Trochę je zapajęczynował, no nawet nie trochę. I mianowicie już bardzo długo u niego nie sprzątałem. Odkąd go mam, to siedzi w tym terrarium. Pasowałoby u niego posprzątać, a że jeden z moich widzów prosił mnie o taki filmik, więc robię go. I z góry przepraszam, że nie kręciłem długo filmików żadnych, ale miałem dużo spraw do załatwienia, oceny jeszcze trzeba było poprawić, sprawdziany miałem do napisania, dużo sprawdzianów mieliśmy i takie tam różne pierdoły. I mianowicie nie miałem kiedy nawet nakręcić takiego filmiku, więc no to by było na tyle, już nie będę przynudzał, zajmę się sprzątaniem u T.gigasa. No tutaj o, wywalimy górną szybkę. Tak to się prezentuje bez szybki. Nie wiem, jakby go tu wyciągnąć ze środka, może wykałaczką, jakąś kliszówkę, żeby wrzucić go do kliszówki. Niestety gniazdo i tak mu będę musiał popsuć, bo chcę umyć terrarium. Ale to tam ono sobie to zaledwie w jeden dzień odbuduje. To tam w jeden, w dwa dni i odbuduje nowe gniazdo, to tam nie ma czym się przejmować. A ja to robię tak, że na przykład wkładam blisko pajęczyny wykałaczkę i tak obkręcam to wszystko i wtedy tak fajnie mi ta pajęczyna bierze, się przykleja, później tylko wystarczy ściągnąć. Mi się gdzieś później żadne nitki tak nie wałęsają. I tą pajęczynę z torfem też, bo ono mi tak później do wywalenia pójdzie. Dobra. O, i coś takiego powstało z tej pajęczyny. To teraz po prostu chwytamy w dwa palce i ściągamy, pociągając też i taki kokonik wyszedł. To wywalamy oczywiście, gdzieś tam położę z boku. I teraz postaram się złapać T.gigasa do kliszóweczki. Pomaga znacznie taki o wykałaczka. Tutaj obkleiłem sobie końcówkę klejem na ciepło. Coś takiego wygląda.
I to moim zdaniem znacznie ułatwia, ponieważ jest pogrubiony ten patyczek i łatwo pająka można wygonić. No wyjdź. Wyjdź całkiem z terrarium. No. Chyba pędzelek będzie lepszy. Aha. O, wyszedł pajączek. Myślę, że go widać. Dobra, teraz go złapiemy. O. Zostawię, może sam wejdzie? Nie, chyba nie wejdzie. O. Już jest złapany, siedzi ładnie w kiszóweczce. Go zaprezentować, tak wygląda. Chwila, zobaczę, czy mi łapie w ogóle pajączka. O, tak wygląda. Dobra, więc teraz mogę się zająć sprzątaniem już w terrarium. Na pewno nam to zadanie ułatwi jakaś tam pęseta. To obojętnie jakiej długości, jakiej komu jest po prostu łatwiej się posługiwać. To jest małe terrarium, to mała na pewno wystarczy. Teraz tak, tutaj mam ową jakąś tam roślinkę, którą mamie zarąbałem z doniczki. Teraz tą roślinkę obieramy z pajęczyny i tak ładnie zebrana. Kładziemy ją na bok, wykorzystamy ją później ponownie do włożenia. Tą pajęczynę też gdzieś odkładam na bok, później ją wyrzucę, bo aktualnie pod ręką nie mam kosza. Tutaj jest kawałek patyczka bambusowego i tak kilka słów o patyczku bambusowym. Moim zdaniem jest to bardzo dobry wystrój, tylko niestety akurat mam tutaj kawałek tylko przeciętego, ale jak są okrągłe, bardzo ładnie to wygląda. I moim zdaniem bardzo wielki plus tych patyczków jest taki, że one po prostu nie pleśnieją, nie mają takiej tendencji do pleśnienia jak na przykład gałązki różne inne. Tak samo jest z trzciną. Z trzciną taką jak rośnie przy każdym stawie czy jeziorku. Ja mam tego akurat pod dostatkiem, bo mieszkam niedaleko dużego zalewu.
I u mojej babci jest tego dużo, więc nie mam problemu. To są takie długie bardzo, jakby ktoś nie wiedział, takie długie po metr, nawet do półtora takiej średnicy i no od takiej do średnicy no tego pędzelka, tak tylko okrągłe, nie? No i one po ucięciu bardzo ładnie wyglądają moim zdaniem, nie pleśnieją, są takie lekko szorstkie, co ułatwia pająkom wspinaczkę i są w ogóle fajne. No to tak, teraz wyciągniemy torf, bo chcę umyć mu to terrarium, bo trochę zapaskudził, to oczywiście na tackę wysypę, później ten torf jeszcze wykorzystam jeszcze raz, bo nie jest zabrudzony. Widzę, tu nie ma żadnych resztek ani nic, to tylko domieszam świeżego. Tutaj jeszcze znalazłem mącznika. Gdzieś go wrzucę tam do miseczki jakiejś. Teraz pędzelkiem wezmę, wygarnę. Wszystko ze ścianek ładnie. To już na bok mogę to tak. Właśnie minus takich małych terrarii 10 na 10 czy jeszcze mniejszych to jest właśnie taki, że oj, przepraszam, troszkę ciężko posprzątać w nich. Znaczy, nie to, że ciężko, ale trudniej zmanipulować niż na przykład przy takim dużym terrarium jak 20 na 20. Bo wiadomo, w takim dużym terrarium to można wsadzić rękę bez problemu i sobie tam wyczyścić, a tu z tym jest problem. No ale dobra, to tam każde terrarium ma plusy i zalety, tak. No i tak, jak już nie mamy w środku pająka, w miarę jest wyczyszczone, bierzemy papier, czy może być nawet gazeta. Słyszałem, że tam niektóre osoby myją szyby gazetami, ale ja mam oto taki, na terrarium takie płaty duże dość papieru, znaczy ręcznika papierowego. On jest dość sztywny, nie zostawia takich pyłków jak te niektóre kuchenne ręczniki. Złożę go na dwa razy w taki mniejszy kwadrat.
I tak, teraz mam płyn do mycia szyb, jakiś tam, nie wiem, to jest clean. Dałem za niego całe 6,80. Tam obojętnie jaki płyn, byle tylko mył. I tak, to teraz umyję terrarium. Tak, i od razu bez paniki, spokojnie, pająkowi nic się nie stanie. Później terrarium umyję samą wodą i nic się nie stanie, już tak nieraz robiłem i wszystkie pająki jakoś żyją. Tak, to od razu zacznę od zewnątrz. Pierw to dobrze umyję, później wytrę jeszcze raz innym ręcznikiem. No, tak jak mówiłem, małe terraria w środku troszkę, o, widzicie, trudniej umyć. Każdy chyba to zna, jeśli ma takie mniejsze terraria, to wiadomo, że łatwiej i lepiej jest umyć duże terrarium niż się z małym bawić. No, zobaczcie, jak urąbana była. Ręcznik. O, a propos jeszcze chusteczek można użyć do mycia szyb terrarium. Jeżeli mi zabrakło ręcznika, to umyłem właśnie chusteczkami, też ładnie się umyło. Tam praktycznie czym chcecie można umyć. Tylko nie polecam gąbki, bo gąbka jednak zostawia smugi. Najlepiej umyć na przykład, znaczy nie na przykład, tylko ręcznikiem papierowym, gazetą można, albo chusteczką. Nie polecam właśnie gąbek, bo gąbki pozostawiają smugi. Na początku właśnie myłem gąbką, nie mogłem domyć tego. Dopiero później mnie mama uświadomiła, że najlepiej jest umyć ręcznikami, ale to już tak na marginesie. Teraz biorę drugi, tam składam i wyczyścimy. Dobrze, teraz spryskam trochę wodą i wodą to umyję. Już na zewnątrz nie trzeba myć tego wodą, tylko w środku. Na zewnątrz przecież pająk nie przesiaduje dużo, jedynie jak go wyciągamy, czy tam wybiegnie, ale to tam wtedy to mu się nic nie stanie. I myję w miarę dokładnie tam, żeby nie zostało żadnego zapachu ani nic takiego. No wtedy pająkowi na pewno nic się nie stanie. Wiadomo, tego terrarium ładnie nie domyję, bo są dużo ślady silikonu. To było pierwsze, jakie ja robiłem, więc... Dobra, to mniej więcej umyte. Teraz jeszcze wytrzeć, żeby było w miarę suche.
Tam z grubsza, resztę to tam wypaluję. Żadnego osadu praktycznie nie zostanie. I teraz tak, tutaj mam trochę tego starego torfu. On tu jest bez zanieczyszczeń. Można zobaczyć, on tu jest czysty. No, jedyne co to wyschnięty mącznik młynarek. Nie wiem, czy go dobrze widać, bo jest mały. Ale co tam wywalić go na bok. Teraz tak, odwrócę tak terrarium i będę po prostu wsypywał ten torf. Może łyżeczką. Dobra, to łyżeczką jednak wsypę, bo jest świeżo umyte, to może się przykleić. Tam pajęczyn żadnych już nie zostało, ładnie wszystko umyte. A pająkowi nie będzie się nudzić, zrobi sobie nową sieć i gniazdo. W nagrodę dostanie jakiegoś smakowitego karaczana. Ostatnio zjadł karaczana tureckiego i ma ładny taki gruby odwłok. No dobra, już się z tym nie będę bawił. Tutaj mam w jakimś pojemniczku świeży torf. On też jest podsuszony, bo ja wychodzę z tego założenia, że jak mi zostanie torfu, to lepiej go wysuszyć, niż by miał mokry leżeć gdzieś zamknięty w pudełku, bo mianowicie już tak raz, kilka razy przechowywałem torf, miałem go gdzieś wilgny i on mi po prostu spleśniał, denerwowałem się, wkurzałem, jak to cały czas mi pleśnieje, czytałem na różnych forach, ale w końcu próbami, błędami doszłem do tego, że najlepiej jest rozrobiony torf wrzucić do dużego pudła, na którymś tam filmiku chyba pokazywałem to pudło, chyba bodajże z żabą rogatą, jak rozrabiałem torf. I później w tym pudle zostawiam, to sobie wysycha od czasu do czasu, raz na tydzień przemieszam ten torf i mam go tam gotowy. No, chyba trochę za dużo tego torfu, bo on jeszcze trochę spęcznieje, ale to... Dobra, ma tam miejsce za... Przecież i tak jeszcze jedna wylinka i do większego go przeniosę, to tam tej krzywdy nie będzie miał. Tak, jakoś tam włożymy. Teraz spryskam tu w jednym miejscu, gdzie będę chciał posadzić roślinkę. No, nie ma.